Cześć akwaryści! Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. A dzisiaj film, który przyda się moim zdaniem zarówno akwarystom morskim, jak i akwarystom słodkowodnym. W filmie będzie przedstawione pewnego rodzaju urządzenie, które przyda Wam się, kiedy to musicie wyjechać, czy to na kilka dni w jakąś delegację, czy też na kilka dni na jakiś urlop, albo po prostu do rodziny. I teraz tak, pojawia się pytanie, co wtedy z karmieniem naszych zwierząt? No właśnie. O ile jeżeli chodzi o dolanie odparowanej wody, możecie o to zawsze poprosić e, sąsiada, czy chociażby znajomego, żeby raz na kilka dni przyszedł i tą wodę dolał. Możecie zastosować przecież automatyczne dolewki, możecie zastosować dolewki grawitacyjne. O tyle, jeżeli chodzi o karmienie, możecie już się obawiać, że to coś, nie wiem, nie wypali, że ktoś da tego pokarmu za dużo. Co wtedy? Wtedy warto sięgnąć po automatyczny karmnik, ale karmnik, który według Was będzie sprawdzony. Za mną tam na lampie mam nadzieję, że widać właśnie taki karmnik. Ja tego karmnika używam już od bardzo dawna i jestem do niego przekonany. Jest prosty. Za chwilkę pokażę, jak się go ustawia, jakie on ma funkcje, jak się go czyści, rozbiera, jak się wkłada do niego pokarm i wszystko inne. Zachęcam oczywiście jak zawsze do subskrypcji kanału, zachęcam, abyście dali nam dzwoneczek i byli na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które na kanale się pojawiają. Zapraszam na film. No dobrze, moi drodzy, przyszedł ten czas, wyjechaliśmy na urlop i co teraz? Teraz trzeba wziąć się za karmienie ryb, a ja używam do tego takiego oto karmnika. Jest to karmnik firmy akurat Juwel Easy Feed. Ja tego karmnika używam już ho, ho, dobrych kilka lat i jak na razie jestem z niego bardzo zadowolony. Przede wszystkim jeżeli chodzi o jego łatwość, a o tym już za chwilę.
Moi drodzy, no i tak się właśnie prezentuje karmnik Juwel Easy Feed. Samo zamontowanie tego karmnika na akwarium to już oczywiście zależy od tego, jaki wy zbiornik e, posiadacie. U mnie on akurat stoi na lampie, bo jest tam bardzo stabilny. W pokrywach często trzeba wyciągnąć taką zaślepkę i ten karmnik również tam się na ogół udaje wpasować, ale tak jak mówię, to już zależy wszystko od tego, jaki zbiornik wy posiadacie. Sam karmnik bardzo prosty z wyglądu, jak widzicie. Tutaj mamy komorę, w którym znajduje się pokarm. To jest właśnie ta komora. Do niej wkładamy nasz pokarm sypki, czy to płatki, czy to granulki. On posiada również trzy diody. Te diody są w kolorze czerwonym, zielonym i żółtym. Są również trzy przyciski: on, off, włączenie, wyłączenie, set, czyli ustawienie, i M, czyli manual, z tego przynajmniej co ja tutaj rozumiem, czyli manualne podanie naszego pokarmu, ponieważ chcemy jeszcze raz poza samym programem nakarmić nasze ryby. Jak rozpoczynamy pracę? Z tyłu zaślepka. Zaślepka, którą trzeba oczywiście zdjąć. Tutaj należy teraz umieścić dwie baterie A A. Baterie A A to oczywiście popularne L R sześć, czyli zwykłe standardowe paluszki. Ja na chwilę zabiorę karmnik Wam z widoku. Po włożeniu baterii zamykam zaślepkę. Karmnik jeszcze nie funkcjonuje. Dlaczego? No dlatego, że teraz dobrze byłoby, aby umieścić w naszej komorze, w naszym podajniku pokarm. To się robi bardzo prosto. Ściągamy tutaj tą zaślepkę. Czasami może Wam się zdarzyć to, że wypadnie ten niebieski element. Ja go postaram się tu o Wam pokazać. Ale nie przejmujcie się, bo to się bardzo prosto nakłada. Tutaj ten wystający trzpień musi wejść w ten element, tu, w ten otwór. I tak nakładamy z powrotem nasz element. O właśnie. Tutaj w tym otworze, po to, aby można było przesuwać. Do czego się to przesuwa, to za chwilkę Wam wszystko pokażę. I dobrze. Skoro mamy już otwartą komorę naszego pojemnika, w którym ma się znaleźć pokarm, Czas go tutaj umieścić. Ja akurat zastosuję granulki. Bardzo drobne i to też jest istotne przy ustawianiu tego karmnika. Ja już to Wam za chwilkę wytłumaczę. Granulki znajdują się w pojemniku. Pojemnik zamykam, dociskam i w ten oto sposób już pokarm znajduje się w karmniku. Teraz tak, specjalnie wziąłem karmnik do rąk, aby przybliżyć Wam ten element niebieski, o którym już wspominałem. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie nim ustawiamy, ile tego pokarmu ma nam nasz karmnik dozować. I teraz zobaczcie, ja to przekręcę, abyście zobaczyli to tutaj. To jest otwór, którym wypada nasz pokarm. I przekręcając, mamy możliwość ustawienia go w kilku pozycjach, przez co właśnie możemy regulować ilość podawanego pokarmu. I teraz tak, moi drodzy, ja już będę uruchamiał karmnik, ale na razie e, jeżeli chodzi o e, pokarm, to ustawiłem, żeby ten pokarm nie mógł z niego wypadać, aby móc Wam wytłumaczyć, w jaki sposób dokładnie za pomocą tych e, trzech przycisków, a właściwie za pomocą dwóch przycisków, ustawić nasze karmienie i o której godzinie ono się rozpocznie. Otóż o tej godzinie, o której włączycie karmnik przyciskiem on-off, to jest ten pierwszy przycisk pod czerwoną diodą, o tej godzinie rozpocznie się pierwsze karmienie. Kolejne karmienie będzie oczywiście dobę później, czyli dwadzieścia cztery godziny e, później. Natomiast jeżeli chcielibyście karmić wasze zwierzęta dwa razy dziennie, to za pomocą przycisku set zmieniacie ustawienia, żeby nie świeciła się zielona dioda, tylko żółta dioda. Jeżeli będzie się świeciła żółta dioda, są to wtedy dwa karmienia w ciągu doby. Pierwsze karmienie jest o tej godzinie, o której włączycie karmnik, a drugie sześć godzin później, równo sześć godzin później. Nie możecie tutaj niestety mm, ustawić konkretnych godzin karmienia, które chcielibyście, e, tylko pierwsze o włączeniu, drugie, jeżeli chcecie dwa, sześć godzin później, przykładowo o godzinie ósmej i czternastej albo o dziesiątej i szesnastej przy dwóch karmieniach. Włączam karmnik i teraz tak, zapaliła się zielona dioda. Naciskając przycisk set od razu Przełączam na żółtą diodę. Żółta dioda to są dwa karmienia, zielona dioda to jest jedno karmienie. Co więcej zrobić? Chcę tylko jedno karmienie, zostawiłem w taki sposób i czekamy. Za chwilę karmnik się uruchomi. O właśnie. I w ten sposób e, został podany nasz pokarm po raz pierwszy. Kolejny raz będzie za dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli przełączę na diodę pomarańczową, to pokarm po pierwszym podaniu kolejny raz zostanie podany po sześciu godzinach. Warto to zrobić od razu i pamiętać, że jeżeli przełączycie się na kolor żółty diody po kolorze zielonym, to ten pokarm również zostanie od razu pierwszy raz jak gdyby podany. Jeżeli naciśniecie trzeci przycisk, jest to podanie pokarmu od tak, bo chcecie nakarmić wasze zwierzęta jeszcze raz, kiedy na przykład jesteście w domu. I tak to właśnie wygląda. Natomiast tak, ja wrócę do tego ustawiania samego, samej ilości podawania pokarmu. Otóż tak, przy płatkach, przy granulkach, większych, mniejszych, za każdym razem musicie sobie to najlepiej sprawdzić osobno właśnie na kartce papieru, ponieważ im większy jest otwór, tym wiadomo więcej tego pokarmu wypada. Natomiast przy drobnych granulkach, przy otwartym całkowicie otworze na maksa, rzeczywiście tego pokarmu wypada bardzo dużo, a nie chcielibyście przekarmić przecież swoich zwierząt. Dlatego ustawimy tutaj na najmocniej i zobaczycie, ile tego pokarmu wypadnie. Zobaczcie. Ja tu postarałem się zrobić teraz troszkę zbliżenie. Tego pokarmu wypadło naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja już go zbieram z powrotem do podajnika i ustawię na mniejsze podawanie pokarmu. Zobaczycie, ile wtedy się go wysypie. Pokarm, granulki zostały przeze mnie z powrotem wrzucone do podajnika. No i teraz tak, skoro całkowite ustawienie na maksa jest dla mnie za dużo, no to najlepiej zacząć od tego najmniejszego i sprawdzać to po prostu po kolei, ponieważ zwłaszcza jeśli macie niewiele ryb, no to szkoda byłoby i zabrudzić sobie wodę, i te ryby e, przekarmić. Myślę, że nic dobrego by z tego nie e, wyszło. E, teraz tak, im grubsze będą te granulki, tym oczywiście mniej ich wypadnie przy małym otworze, czyli przy najmniejszym ustawieniu, jeżeli chodzi o ilość podawanego pokarmu. Najlepiej sobie to właśnie na kartce papieru dostosować do tego pokarmu, którego wy użyjecie w środku. Czy to będą właśnie płatki, e, czy jakieś e, granulki. I teraz tak, zaczniemy od najmniejszego ustawienia i zobaczymy, ile tego pokarmu wypadnie. No wypadło go naprawdę niewiele. Ja myślę, że jeżeli chodzi o mój zbiornik, to najlepiej sprawdzi się takie średnie ustawienie. Ok, moi drodzy, ja już ustawiam na kolejny ząbek. Te ząbki możecie sobie zobaczyć tutaj z tej strony. Złapałem tu ostrość i to są właśnie te kolejne etapy ustawiania ilości podawanego pokarmu. Myślę, że to będzie ten etap, który będzie dla mnie najlepszy. Pokarmu wypadło tyle. No, troszkę za dużo. Ok. Czyli w takim razie jednak pośredni moment. Oczywiście przy płatkach mam wrażenie, że troszeczkę lepiej się to ustawia niż przy mm, bardzo, bardzo drobnych y, granulkach, ale tak jak mówiłem, to już jest kwestia tego, jaki wy sobie sami pokarm zastosujecie. Ok, sprawdźmy teraz. Dokładnie. I to jest ilość pokarmu, która dla mnie osobiście jest wystarczająca. No dobrze, moi drodzy. Załóżmy teraz, że chcielibyście ten karmnik z jakiegoś powodu wyczyścić. No to tak, jeżeli nie ma w nim pokarmu, to oczywiście po prostu przechodzicie do kolejnego etapu. Ja ten pokarm przesypię z powrotem do pojemnika. I jak czyścimy karmnik? Oczywiście najpierw go wyłączamy. On, off. Kolejno ściągamy pokrywkę. Wyciągamy ten plastikowy element odpowiadający za ilość podawanego pokarmu. I teraz sam zbiorniczek, jego po prostu ściągacie.
To jest element, którego broń Boże nie myjemy. Ten element śmiało można łącznie z tym i z tym wziąć pod bieżącą wodę i przeczyścić, później poczekać, aż to wszystko dobrze, ładnie wyschnie, a kolejno złożyć to w całość. Złożenie karmnika w całość to już oczywiście żadna filozofia. Najpierw ten element, zobaczcie, on tutaj ma, jest w taki sposób wyprofilowany trochę jak strzała, troszkę tak ścięty i tak samo tutaj w ten sposób to nakładamy. Jest takie kliknięcie. Kolejno nasz podajnik, a właściwie element niebieski odpowiadający za ilość podawanego pokarmu. Tutaj. I na stojąco zamykamy, tak jest najłatwiej. I gotowy karmnik jest złożony w całość. No i to by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam w nim karmnik Juwela Easy Feed. Jest on rzeczywiście easy, bardzo prosty w obsłudze. Spełnia do tego, przynajmniej dla mnie, te funkcje, które karmnik automatyczny spełniać powinien. Zachęcam Was na koniec e, oczywiście do subskrypcji kanału, do tego, abyście dali nam dzwoneczek i byli na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które na kanale się pojawiają. Zachęcam do tego, abyście dawali łapkę w górę, zwłaszcza jeżeli filmik Wam się podobał i przydał, oraz do tego, abyście go dalej udostępnili. Tym samym dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!